Siema, siema, tutaj Mel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną kolega.
Siema.
I gramy w Sheriffs and Murders w Robloxie. I poprzedni odcinek był z Rivals, więc piszcie, którą grę bardziej wolicie. Sheriffs and Murders czy Rivals.
Tak, to gramy na cały odcinek. Z Rivalsów czy z Sheriff Murders.
No. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, lecimy. Na początku gramy 1v1, żeby pokazać nasze umiejętności.
Chyba
Tak. Oj, oj, oj.
No to chyba wygram.
No ty jesteś lepszy akurat w tą grę chyba.
No, znaczy, no nie wiem, nie jestem pewna, ale chyba. Masz chyba trochę gorszą stronę.
Okej. Nie, zmisowałem to! Okej. Nie, kolejny miss! O nie, masz teraz lepszą pozycję. Nie trafiłem! Dobra, let's go! 1-0. Dobra, let's go kolejną. Z której strony? Okej, czyli ciebie tam nie ma chyba. Wiedziałem! Nie! Kurde! 1-1. Możesz.
Jakoś się trzęsę dziś.
Boom! Let's go! 2-1.
No to jest taka.
Okej, czyli ciebie tu nie ma. Dobra, idę drugą stroną. Pa! Co ty myślałeś? Mhm. Gdzie ty? Wiedziałem! Let's go! 3-1! Dobra, to jest teraz mój gameplay. Let's go! Winek 5-4.
No ale winner.
No wiem, Winek. Dobra, dawaj teraz 2v2. Myślałem, że to są. Albo mają jakieś supermoce zasrane.
No dawaj, ziomuś, wychyl. O, nie idziesz ten, okej.
Dobra, ja tu z tobą.
Są dwóch! Jeden dead. No i co? Dlaczego? A, bo to inny był. Dawaj. O, jeden rage, jeden rage! Mamy, no, 2v1. Więc mamy szansę.
Gdzie?
Dobra, teraz jest 1v2, więc raczej wygramy to już. Wow, ty masz typów. Zmisowałem to.
Jest jakiś dobry.
No, tylko ma jakieś, nie wiem, co ci wcześniej zamroziło w tej pierwszej rundzie.
Jakieś moce.
Oj.
No co jest? Jakieś puścitowane moce ma.
Let's go! Dobra, finałowa została. No, raczej winek. Jest tu, skacze.
Sam ty idź, sam ty idź, o.
Dobra, let's go! Winek. To było proste.
Jak wybiorą central, to jest najgorsza mapa.
Dobra, kolejna. Ojejku.
Nie, prototyp też nie jest dobry na dwa.
Miałem mówić, że jak wybiorą prototyp to... Co? Oj.
No, on też jest jakiś pro.
To może być ciężkie. Uważaj, od dwóch teraz.
Tylko nie! Co za mis? Brutalny mis. Okej, full rage. Nie.
Dawaj, rajd. Traf! Nożem!
Nie, to jest ciężko zabić nożem.
No ale... No nieważne. O nie, no.
Kurde!
Blisko było. Coś czuję, że to może być ciężkie.
No rage odpalamy.
Oni też mogą tu iść z dwóch stron, tak bardzo gównianie. Jeden idzie tu na górę. Pam! Nie trafiłem. Jest on mi! Nie trafiłem.
Zabiję. Nie, on miał chatę oboje! Dawaj!
Nie! Zmisowałem! Nie rzucaj tymi nożami, let's go!
Noży?
No czasami jak jest na blisko. Jest 3-1.
Ale tak? Oni też nożami czasami.
No.
Leży. On u mnie jest, leży.
O, let's go. 4-1. No i final round. Tylko pierwszą jakoś fartem wygrali, a później to takie.
No. Oni mają teraz stronę obok drabinki.
A! Jumpscare'a dostałem, bo go nie zauważyłem.
Nie, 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 rage, rage, rage.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie on, gdzie on, gdzie on?
Nie wiem, jak mam ci powiedzieć.
Aha. Fajnie tak kampić? Fajnie ci? O, awki jest jeden.
Nice.
Teraz jest 1 na 1.
O, on jeszcze ma włączyło Inta chyba.
1 na 1. Zobaczymy, kto wygra. Ja go tutaj widzę, chłopie.
Let's go! Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka.
Pamiętajcie, żeby zagłosować, która gra jest lepsza.
Narra!